Słowo oświecenie brzmi poważnie, mistycznie, niedosiężnie. Ego myśli: to nie dla mnie, może dla Buddy, może za 1000 lat, ale nie teraz. A jednak oświecenie to nie cud, nie nadludzkie osiągnięcie. To powrót do swojego naturalnego stanu, do jedności z istnieniem, do ciszy w środku. Nie musisz zdobywać, nie musisz sięgać nieba. Musisz tylko przestać się gubić. Oświecenie to wtedy, gdy znikasz jako ktoś oddzielony i zostaje tylko to, co było zawsze. Spokój, obecność. Ty, prawdziwy. To nie cel, to droga, na której już jesteś. Tylko się odwróć i zobacz.